Siemka, z tej strony Pain i dzisiaj znowu gramy sobie w CS-a, mapę taką piłkarską.
To mnie gwałci.
Restart.
Znowu z tymi co wcześniej.
Restart.
Jo. <clears throat> Jo.
No dobra, no to gramy.
Dobra, <clears throat> gramy.
Start.
Dobra, Lewandowski i Błaszczyk szykują się do przyjęcia piłki.
Bum! Gol!
Nie, chyba nie.
Słupek! Taki trochę daleki. Twój strzel.
Lewandowski, jakie podanie na lewą. Co zrobił dzik? Lobnie, lobnie! Nie ma dziku!
O, ja...
Oj, kurde. <laughs>
Jakie podanie!
I leci.
Piłkę zgubili.
Piszą do Lewandowskiego. Dzięki Fabiański, co wybronił?
<laughs> Jaki komentator?
Fabiański.
<laughs> Oj, nie ci.
Co on zrobił?
Dwoma przyciskami myszy to można robić.
Proster.
Serio?
I co to robi?
Tak. O, no dwa przyciski musisz kliknąć naraz.
Wybij to! Piła, co ty robisz?
Ja jestem dzikiem! Ja jestem dzikiem!
Dobra. Leci.
Wybij to!
Dobra, czekaj.
Kto jest tym czarnym?
Weź się do mnie koszyją.
Pęk lobnięcie!
Jezu, co to było? To nie było lobnięcie.
Czekaj, no, jedziemy.
Było.
Ej, kto jest tym czarnuchem?
<laughs>
Gol.
O, nice.
O ludzie!
<laughs> Nara.
O kurde.
1-0.
Aha, dostałem za lisa. Aha.
Gol.
Asysta.
<laughs> To ja mu zadałem HP.
Mhm.
Jak go biję. Dobra. Ja naprzód, ty zostajesz.
Podaję! Co zrobił dzik?
O! O!
What?
Gol!
Lewandowski!
Gol!
Lewandowski, co dzik zrobił?
O, jak zabił przeciwników!
Demizem ty strzeliłeś?
Co dzik zrobił?
No.
Tak, ja.
Zabił przeciwników!
Istna poezja.
To ja biegnę.
Lewandowski lobnął bramkarza i napastników i obrońców. Po prostu istna poezja.
Wszyscy!
Stój, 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 zostaw to!
Cud, miód, miód, malina.
Poszło! Nice.
Ej, dobra, tak nie gramy, nie?
No weź!
Tak nie gramy.
<laughs>
Bo to jest wkurzające trochę. My będziemy tylko z nami za zmianę strzelali
Bieg.
No musisz kryć.
jak zwykle.
Musisz kryć.
Weź to.
Jeden kryje. Ustalcie, który.
Dobra, Pain, ty zostań, a ja biegnę.
Ty idziesz strzelać, ja jestem Fabiański.
Lisu, zostań tutaj, Lisu zostań, Lisu zostań przy bramce.
Ja jestem Fabiański.
Nie moje!
Pain, dobra, Pain, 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 Pain.
Czemu ona się nie chciała zatrzymać?
Prawy, prawy, prawy. Lewy, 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 lewy.
No, <laughs> ona jakoś dziwnie lata.
Nie.
Ole!
No nie, no.
Ole, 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 ole.
Czemu ona tak
Lewandowski!
Prawo, lewy.
dziwnie lata?
Magic.
Rasowy obrońca.
Dobra, ja idę teraz.
Chyba napastnik, idioto.
<laughs>
Ja jestem rasowy obrońca na patrz.
A ja jestem rasowy napastnik.
Rasowy. Co, byliście szkoleni, czy co?
Bang!
Broń to, broń to, broń to!
Jak to nie trafiłem? Widziałeś, jaki obrońca? Ostrzelił w ścianę.
Wracaj się, Pain.
Czego to? Czego to nie działa, jak to bije?
Jest!
Ta gra jest...
Bo nie zawsze trafię. Niemiły przyjacielu, przyjacielu.
Lisu, dobry obrońca.
Dlaczego screena?
Przepuścił dwa razy piłkę.
Rasowy. Nie zapomnij o tym, że jest rasowy.
Ja biegnę.
Ole, gonię! Tego nie.
Pff, shit.
O.
Patrz teraz, patrz teraz! Lewandowski, Lewandowski, co dzik zrobił? Szkoda, że tylko, że mu ta piłka spod kulawych nóg się wyślunęła.
To był Milik.
To był Milik, to był Milik.
Czekaj.
Czemu ona nie lata?
Lewandowski był tak...
Środek!
Wywal. Wywal ją jakoś.
Easy, spoko.
<laughs>
Ej! Ej!
O kurde! O! Trafiłem gola! Bramkarz trafia gola!
Shit.
Ole!
Jak to nie ty byłeś?
Ole!
Ole, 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 dwie asysty ma.
Fabiański gol!
Ja biegnę, ja biegnę.
Fabiański gol!
Dobra. A tej piłki się nie da bronić.
Małpki, kurde.
Da się, tylko to jest zjebem.
O. Czemu tak się odzywacie?
Moja!
Ha.
Idiota!
Co to było?
<laughs> Co za downy.
Ta piłka przeze mnie przeleciała jak...
Ale ty stałeś obok i nic nie
Lewo.
Jak obok?
robiłeś.
Mi pokazywało, że...
Nie, ona przeleciała przez niego.
Tak?
Ty lepiej idź tam wybij. Biegnij na pełnej i wybij piłkę. Dobra, ja tu bronię.
Biegnij.
Lisu. Nar. Kurde. Gdzie ona jest?
Za tobą.
Gdzie? Kurde, co za typ.
Ole, ole, ole! Szczęsny!
Kurde, on... Faul! Rzuciłem! Faul! Faul! To był faul!
Ej, wybijaj!
Faul! Karny, ej, stop! Gol!
Szczęsny gol!
Bramkarz trafia gola!
Szczęsny!
Dobra, ja gram na ataku.
Nie, ja. Ty idź na bramkę.
Teraz ja biegnę. Ale to jakieś takie dziwne.
Gracz Pain zadał 320 obrażeń, ale nikogo nie zabił. <laughs> Goń, tylko żeby ta piłka znowu przeze mnie nie przeleciała jak wszystko.
Walnij w nią, walnij w nią!
Uderzy, no nie da się!
O! Dobra. Stoję w bramce. Wybiegam, wybiegam!
Rzuciłem się na nią!
Wybiegam, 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 kurde!
Pazdan, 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 co broni?
Super!
Jaki dzik, jaki dzik!
Jak się to nie da trafić? Bramkarz nie trafić w piłkę!
Znowu z jakimś pazdanem wyskakuje.
Pazdan dzik! To jest istny dzik! Pazdan
Ale mnie
Znowu z
istny dzik.
ciachają.
Fajny!
pazdanem wyskakujesz.
O cholera! Bronię!
O!
Wiesz?
Bum!
Myszka mi się wyłączyła.
Ehe, teraz na myszkę.
Coś!
No.
Co zrobił świński Tiger?
Ale was pociąłem.
Ej, gramy do 10.
Schweinsteiger.
Nie ustaliliśmy liczby.
Włączył myszkę przeciwnikowi.
Do 10 gramy.
No dobra, to do 10.
Gol! Kto strzelił gola? Jo! Kurczę, jestem zawodowym piłkarzem.
Asystent.
Legia Warszawa to najlepszy klub.
Nie,
To nie wierzy.
Gol! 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 Cieszynka, piona!
Legia Warszawa.
Piona!
Dobra, dobra.
O!
Puta, ból! O!
Wiem, co chcesz powiedzieć.
Tak, tak,
Pomiędzy nogami. Wasita.
Na farcie, bo szybciej dobiegł.
Wasita poszła.
Fart.
Nie, Lewandowski, nie Milik. Oni się mogą ode mnie uczyć po prostu. Wybij po bok, bok.
Frajerzy.
Je! Je! Je!
No Ronaldinho, no.
No, piona nożem.
Nie.
Ronaldo po prostu.
Pipo Belo.
To był Muller. To był Muller, ja to wiem.
Okiwał dwóch, strzelił taką ładną brameczkę.
To był Muller.
Zostań tutaj.
Dobra.
Wybiegaj tam do nich od razu. Wybiegaj, wybiegaj, Lisu, wybiegaj. Legia Warszawa!
To najlepszy klub.
Dobra, cicho.
Ten kto nie wierzy, ten już wie co.
Nie, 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 bo brzydkie słowo tutaj nie.
Gol!
To.
Gol! Gol!
Co porobił?
Cieszynka.
Klata, klata, hej!
A! Klata!
A noga mi się w ziemi zakopała przez was.
Plecy! Barki! Jeszcze raz. O, znowu.
Ja lecę teraz.
Ja lecę.
Twoje na bramę.
Ja lecę. Bo nie mogę.
<laughs> Dwóch.
Co to jest?
<laughs>
Co było? Ej, co było?
Nie wiem, ja walłem w ciebie zamiast w piłkę.
No Ronaldinho pokazuje wam,
We mnie?
No, a zamiast w piłkę.
jak się robi.
Patrz teraz. Stój na bramce.
Ja skoczę.
Legia Warszawa to najlepszy klub.
Nie bieg.
Kto nie wierzy.
Graj po boku, po boku.
To
Ej!
O, wybronione.
Legia Warszawa to najlepszy klub.
Ale teraz trzeba rozpędzić ją.
Kto nie wierzy. Kto nie wierzy. Kto nie wierzy.
Zagranie na środek! Gol!
Gol Błaszczykowski!
Gol! Gol!
Co porobił dziś?
Jest!
Jeszcze do Bitka.
Błaszczykowski, co porobił?
Ale co się stało?
Druga, trzecia piłka.
Nie trafiłem w piłkę. Ale to demizem strzelił.
O, przelaj pierwszą krew w 14 sekundzie. Co ty tak faulujesz?
U.
O, znowu źle mi poszło. Dobra, działa.
A ja znowu, ja biegnę.
Teraz ja kopam. Ty bronisz.
Nej.
Kopaj. No i mówiłem!
I easy, ostatnia runda.
Gol.
Stój, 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 stój!
Ale poskładani równo, jak widzicie, wygrałem ja z kapitankiem.
Mówiłem. Rewanż oczywiście będzie teraz.
Bardzo łatwo było, więc
Ja
Oczywiście
Dawaj.
kończę.
rewanż.
Ja kończę.
dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.
Ale jeszcze rewanż.